Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za to miłe wprowadzenie, bardzo dziękuję za Państwa obecność tutaj. To dla mnie jest zaszczyt i muszę powiedzieć duża trema, dlatego że rzeczywiście lecę bezpośrednio z Nowego Jorku. Jak dzisiaj dzwoniłem do żony, będąc w przesiadce w Warszawie, to mówi, gdzie jesteś? Ja mówię, w Warszawie. No to co, dlaczego nie przyjeżdżasz? Ja mówię, no bo jadę do Wrocławia. <laughs> No, a małżonka to już przyjęła z zupełnym brakiem jakiegokolwiek zdziwienia i taką mam teraz rolę trochę komiwojażera energetyczno-klimatycznego po tym szczycie. I, i cieszę się, że mogę się z Państwem spotkać nie tylko w tym kontekście szczytu klimatycznego, ale również w kontekście mojej poprzedniej działalności związanej z energetyką, bo wydaje mi się, że dobrze jest po, coraz bardziej łączyć te oba tematy pomiędzy energią i klimatem. I jeśli Państwo pozwolicie, to zacznę od takiej trochę historycznej perspektywy, bo wydaje mi się, że kiedy myślimy o energii, to myślimy o takim tradycyjnym trójkącie. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to pan ambasador Szwecji również poruszał ten temat w swoim wystąpieniu. Taki tradycyjny trójkąt energetyczny to jest, chcemy, żeby energia była dostępna, tania i w miarę czysta. Ten trójkąt też ewoluował. Przypomnę, że pierwszym wyzwaniem, które, przed którym stanęliśmy jako energetycy jakieś sto do stu pięćdziesięciu lat temu, to była przede wszystkim dostępność energii. To było wyzwanie dla inżynierów, ale wyzwanie również dla polityków, to była elektryfikacja. I stąd jak gdyby ten fundamentalny aspekt, który definiował politykę energetyczną, który jest bardzo silny w naszym D N A energetycznym, bezpieczeństwo energetyczne to było definiowane jako dostęp do surowca i możliwość sprowadzenia energii pod różnymi postaciami od producenta do konsumenta. I ta definicja, ten model działania, właściwie model w rękach na początku, tak jak wspomniałem, inżyniera, a potem coraz bardziej polityka, kiedy w siedemdziesiątym trzecim, potem w siedemdziesiątym dziewiątym roku okazało się, że państwa arabskie powiedziały, że no mogą być i złoża, ale one wcale nie muszą być dla wszystkich dostępne. Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku nasz wschodni sąsiad uznał, że mogą być i złoża, może być i rura, ale ważne jest, kto trzyma rękę na kurku. Wtedy okazało się, że również nasza polityka bezpieczeństwa energetycznego ewoluuje i w ciągu ostatnich czterech lat zrobiliśmy bardzo dużo po to, żeby to bezpieczeństwo energetyczne w tym tradycyjnym rozumieniu tego słowa, czyli dostępu do zasobów i, i do ich przesyłu zabezpieczyć.
Mówię o tym, Państwo wszyscy doskonale wiecie. Baltic Pipe, projekt, który powinien um, uniezależnić nas od jednego kierunku dostaw gazu. E, terminal w Świnoujściu L N G, który jest jednym z najbardziej wypełnionych terminali w tym momencie w Europie. E, połączenie z synchronizacja z krajami, z krajami bałtyckimi, interkonektory. To są wszystko elementy takiego tradycyjnie rozumianego bezpieczeństwa energetycznego. Natomiast pytanie, które dzisiaj niesie nam świat, to jest to, czy ta definicja polityki energetycznej, rozumienia energii rodem z dziewiętnastego, a może dwudziestego wieku, czy ona jest na miarę dwudziestego pierwszego wieku. I w tym kontekście chciałbym Państwu dorzucić do tego tradycyjnego obrazka kolejne trzy elementy, o których będę kilka słów chciał powiedzieć. Po pierwsze, do tradycyjnej wizji inżyniera i polityka dołączył obywatel, każdy z nas. Wracam ze szczytu klimatycznego w Nowym Jorku, tak jak pan prezes Nowakowski był łaskaw powiedzieć, gdzie między innymi bardzo emocjonalne wystąpienie Grety Thunberg. Ja byłem wtedy na sali, śledziłem je, ono rzeczywiście miało bardzo duży wpływ i ten niesłychanie emocjonalny przekaz jest jednocześnie głosem grupy, która jest grupą młodzieży i dzieci, która jest grupą emocjonalną, która zadaje pytania, natomiast ona do nas kieruje je po to, żebyśmy byli w stanie na nie odpowiedzieć. Dzisiaj oczekiwania społeczne, przekonania społeczne redefiniują kompletnie kształt energetyki. Jeżeli Państwo macie w głowie fakt, że dla mieszkańców Skandynawii, Danii, Szwecji, Norwegii, Finlandii, ale również Holandii, temat zmian klimatycznych jest numerem jeden we wszystkich wyborach. No, nie są kwestie zdrowia, nie są kwestie edukacji, nie są kwestie bezrobocia, nie są kwestie rozwoju gospodarczego, czyli te, do których my jesteśmy przyzwyczajeni, tylko jest kwestia ochrony klimatu. Wtedy rozumiecie, że energia przestała być już tylko i wyłącznie domeną tych inżynierów i polityków dwudziestowiecznych, o których wspomniałem, a staje się częścią dyskusji obywatelskiej.
Oczywiście nie we wszystkich krajach, również unijnych, tak silny jest nacisk na politykę klimatyczną. Jeżeli mówimy o na przykład takich krajach jak Francja, Niemcy czy Belgia, to między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć procent mniej więcej ludzi uznaje, że to jest priorytet. To będzie w top trzy najważniejszych spraw, które drążą obywateli tych, tych państw. Ale jak przeniesiemy się na przykład do takich krajów jak nasz region, ale również Włochy albo Irlandia, to jesteśmy już raczej w granicach dwadzieścia do trzydziestu pięciu procent przekonań społecznych związanych akurat z tym komponentem. Natomiast w naszym kraju na przykład kluczowym moim zdaniem tematem polityki społecznej czy dyskusji społecznej, nie tej toczonej w ramach tradycyjnych politycznych ram, tylko tym, czym żyjemy jako Polacy, jeżeli zastanowimy się, jakie mamy wspólne tematy, będzie temat czystego powietrza. Czyli energia trafiła do nas wszystkich, do domów nas wszystkich i energia stała się już nie tylko i wyłącznie domeną arytmetyki, ekonomii, wykonalności inżynierskiej, ale stała się postulatem, stała się pewną społeczną potrzebą, tak jak wspomniałem, również wyrażaną w sposób często bardzo emocjonalny. I ta emocjonalność, ona jest trudna, ona jest amorficzna. Bardzo trudno jest znaleźć dzisiaj odpowiedzi na pytania, które nie są, których, które nie są strukturyzowane. Nie wiem, czy Państwo śledziliście w ostatnią sobotę w Paryżu miały miejsce dwa marsze. Jeden marsz dla klimatu i drugi marsz żółtych kamizelek, który ponownie mobilizuje przeciwników podniesienia akcyzy na paliwo we Francji, które doprowadziło do ogromnego wykluczenia transportowego, bo taki, taki termin jako nowy wchodzi w ogóle do słownictwa polityki klimatycznej. Wykluczenie transportowe polegające na tym, że kiedy rozmawiamy na temat podniesienia akcyzy za paliwo z mieszkańcem Paryża, on tylko wzruszy ramionami. Ma metro, a generalnie rzecz biorąc, nie wiem, czy Państwo byliście w Paryżu ostatnio, ale zaparkowanie tam samochodu graniczy z cudem. W związku z tym, jak komuś się powie, pozbądźmy się samochodów, spoglądnie raczej na ten postulat życzliwie. Ale ten sam postulat, który będzie omawiany przez mieszkańca Perpignan, bo to jest taka mała miejscowość w południowo-wschodniej Francji, gdzie uruchomiony został ruch żółtych kamizelek na początku dwa tysiące osiemnastego roku. To samo pytanie zadane człowiekowi, który trzydzieści kilometrów dojeżdża każdego dnia do swojej fabryki, w której każdym dniu mówią mu, że za chwilkę ta fabryka zbankrutuje, bo musi być zdelokalizowana do krajów o mniejszych kosztach pracy, bo taka jest rzeczywistość industrialna południa Europy dzisiaj. I kiedy mu się mówi, że będziesz za tą drogę do pracy płacił teraz nie e, X, ale dwa albo trzy razy X, no to on mówi, ale coś tu nie gra. Tak? I ta dyskusja rozgorzała wewnątrz Francji i jej takim wyrazem były te dwa marsze, które zderzyły się ze sobą w Paryżu. I co ciekawe, jakkolwiek uczestnicy obydwu marszów byli w stosunku do siebie raczej nastawieni stosunkowo negatywnie, to nie bardzo wiedzieli po prostu, co ze sobą zrobić. Oni tak przeszli. W związku z tym ta amorficzność dyskusji często rodzi dla nas pytania, rodzi dla nas bardzo duże wyzwania i będzie rodziła po stronie również decydentów politycznych konieczność uwzględnienia głosu obywateli w ewolucji miksów energetycznych. To są nowe wymiary, które my musimy wziąć pod uwagę, redefiniując naszą politykę energetyczną. Bo jeżeli mówimy o eksploatacji węgla, mówimy o niej w tradycyjny sposób na temat dostępności tego polskiego surowca, na temat bezpieczeństwa energetycznego, natomiast nie widzimy stanowiska gmin śląskich. Nie widzimy często, że młodzi ludzie coraz mniej garną się do pracy fizycznej, e, trudnej, dwadzieścia cztery godziny na dobę w trudnych e, warunkach bezpieczeństwa. To są inny typ spojrzenia na kształtowanie polityki klimatycznej, na kształtowanie miksu energetycznego oczami zwykłych ludzi, który będziemy musieli stopniowo coraz bardziej uwzględniać. A zatem pierwszy wymiar, na który ja bym chciał Państwu zwrócić uwagę, to jest to, że myśląc o przyszłości energii, myśląc o przyszłości polskiej energetyki, również ten wymiar społecznych oczekiwań będzie coraz istotniejszy. Ale jeśli Państwo pozwolicie, to na tym bym nie poprzestał. Mamy w tym momencie przed sobą ogromne zmiany, jeżeli chodzi o technologię produkcji energii. Odnawialne źródła takie jak fotowoltaika czy wiatr bardzo szybko spadają koszty ich produkcji. Natomiast ten fakt zmienia zupełnie również naturę zasobów, które są niezbędne dla tego, żeby energetyka funkcjonowała.
Idziemy z energetyki, która była praco- i zasobochłonna, do energetyki, która będzie coraz bardziej kapitałochłonna. Elektrownia węglowa, gazowa to są takie miejsca, do których postawienia trzeba, owszem, jakichś tam pieniędzy, ale potem fundamentalnie potrzeba zasobu, dostępu do tego zasobu po odpowiedniej cenie i ludzi, którzy będą go obsługiwać. Dla wiatraka albo panelu fotowoltaicznego potrzeba tych ludzi znacznie, znacznie, znacznie mniej. I fundamentalnym napędem polityki energetycznej dwudziestego pierwszego wieku będą stopy procentowe. Bo okazuje się, że ten, kto jest w stanie taniej postawić ten wiatrak, będzie tym, który będzie miał bardziej konkurencyjną energię. To bardzo zabawnie wyszło na wspólnym projekcie pilotażowym organizowanym przez Niemcy i Danię, który został wygrany przez duńską fotowoltaikę. A priori temat dosyć kontrintuicyjny, dlaczego w Danii fotowoltaika miałaby się bardziej opłacać niż w Niemczech. No więc okazuje się, że dostęp do kapitału w Danii jest na tyle tani i był na tyle łatwy, że to duńska fotowoltaika to wygrała. Podobnie mamy z energetyką jądrową. Jeżeli popatrzycie Państwo dzisiaj na koszty energii jądrowej, to jeżeli uwzględniamy ryzyko firmy, jeżeli uwzględniamy długi okres i kapitał prywatny, mamy Hinkley Point i dziewięćdziesiąt dwa i pół funta w ramach kontraktu różnicowego, czyli sto dwadzieścia dolarów mniej więcej. Jeżeli tą samą elektrownię jądrową postawimy, korzystając z funduszy publicznych za trzy procent kosztu kapitału, ta energia będzie kosztowała połowę taniej, sześćdziesiąt dolarów. To jest gigantyczna różnica i pokazująca, że coraz bardziej tym elementem, który będzie definiował przyszłość energetyki, będzie dostęp do kapitału, czyli do tego pierwszego elementu pod tytułem oczekiwania społeczne, drugi w postaci dostępu do kapitału będzie coraz istotniejszy. I w tym kontekście, jeśli Państwo pozwolą, to bym nawiązał dwa słowa do szczytu nowojorskiego, bo on był istotny mniej z powodu sześćdziesięciu sześciu państw, które zadeklarowały neutralność klimatyczną, mniej z powodu stu miast, które zadeklarowały neutralność klimatyczną, bo to nie byli w większości najwięksi emitenci. To były też te państwa, o których mniej więcej wiedzieliśmy, że dotychczas tego typu zobowiązania deklarowały. Natomiast tam pojawił się sektor finansowy. Ponad dwa tysiące miliardów dolarów aktywów. Instytucje reprezentujące zadeklarowały neutralność klimatyczną do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. To znaczy, że będą stopniowo przesuwały swoje strumienie finansowe z źródeł kopalnych w kierunku źródeł zeroemisyjnych. I to musimy, myśląc o tej ewolucji naszej, również wziąć pod uwagę. Jeśli Państwo pozwolicie, to w tym momencie również dwa słowa na temat naszego europejskiego kontekstu. Jesteśmy w samym środku dyskusji na temat neutralności klimatycznej w Unii Europejskiej. To jest dyskusja, która została opisana z perspektywy jej kosztów w takim dokumencie Komisji Europejskiej Impact Assessment, który przewiduje, że rocznie osiągnięcie neutralności klimatycznej będzie wymagało zasobów inwestycyjnych po stronie Unii Europejskiej dodatkowe między sto siedemdziesiąt a dwieście dziewięćdziesiąt miliardów euro rocznie. To są ogromne kwoty i z tymi ogromnymi kwotami będziemy musieli się zmierzyć również my w warunkach innego niż nasi partnerzy z Europy Zachodniej zaopatrzenia w kapitał. Bo jeżeli Państwo pojedziecie do pięknego miasta Zgorzelec, po niemiecku Görlitz, to w jednym wypadku Polak będzie zarabiał tysiąc sto euro średnio, według danych gusowskich tyle zarabia pracownik przemysłu. Jego odpowiednik w przemyśle niemieckim, no może nie w Görlitz, bo to akurat Niemcy wschodnie są pod tym względem bliższe naszym płacom, ale już kawałek dalej, to jesteśmy na poziomie trzech tysięcy ponad euro, nawet trzech tysięcy pięćset. Ten dyferencjał, jeżeli chodzi o pracowników, e, pracowników sektora przemysłowego, jest bardzo duży. Tymczasem jeden i drugi skonfrontowany jest na jednolitym wspólnym rynku europejskim z tą samą ceną samochodu elektrycznego. Tak? Więc będziemy musieli umieć odpowiedzieć na to mniejsze zaopatrzenie w kapitał i mniejszą dochodowość naszych współobywateli, żeby, żeby, to, żeby się to udało. Ale to jest przedmiot naszych negocjacji europejskich. Natomiast jeśli Państwo pozwolicie, to ostatnie, ostatni wymiar, który chciałbym Wam podrzucić tutaj do wspólnej refleksji, to jest perspektywa innowacji i nowych technologii. Niedawno miałem okazję e, brać udział w szczycie niemiecko-francuskim Gromadzi się rokrocznie biznes niemiecko-francuski, taka nasza Krynica, tylko w warunkach bilateralnych. Bardzo ciekawe spotkanie. Siemens, Total, Air Liquide, największe firmy przemysłowe obydwu krajów. No i tam podstawowym pytaniem jest, w jaki sposób przeewoluować europejskie zasady konkurencyj-, konkurencyjne do tego, żeby, żeby umożliwić powstanie europejskich czempionów. Bardzo zacny, bardzo ważny temat. Tylko głos z mojej strony był taki. Proszę Państwa, moje, moje zdanie jest takie, że z całym szacunkiem dla tu obecnego wielkiego biznesu i fantastycznych firm, czempiony europejskie nie siedzą za tym stołem. Bo czterdzieści lat temu nikt nie spodziewał się, że Apple i Microsoft to dzisiaj będą największe firmy świata. trzydzieści lat temu Vestas albo Jinko Solar, bo to jest największa na świecie firma solarna chińska, to, to, a, gdzie tam trzydzieści, dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu to nie było Facebooka i, i Google'a. Te firmy, które dzisiaj są największymi firmami świata, trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści lat temu ich nie było. W związku z tym pytanie jest, czy my jako Europa jesteśmy w stanie wytworzyć warunki do tego, żeby tutaj powstawały czempiony. I to samo pytanie dotyczy energii. Proszę Państwa, jeżeli uświadomimy sobie, że w dwutysięcznym roku na dziesięć największych firm energetycznych świata siedem było europejskich, a dzisiaj jest jedna. Jeżeli uświadomimy sobie, że na dziesięciu największych producentów fotowoltaiki siedmiu jest chińskich, że na dziesięciu największych producentów samochodów elektrycznych pięciu jest chińskich, to pozostaje nam tylko i wyłącznie perspektywa wiatru, bo tutaj Europa zdobyła swoją siłę. Pięciu na dziesięciu największych producentów turbin wiatrowych i e, e, energetyki wiatrowej jest europejskich, ale pozostałe sektory są już gdzie indziej. A teraz dyskutujemy już nie o wietrze, już nie o fotowoltaice. Dzisiaj rozmawiamy o bateriach. I tutaj jako Polska postawiliśmy na bardzo dobrego konia. Niedaleko szlachetnego miasta, w którym się dzisiaj znajdujemy, jest największa w Europie, w Unii Europejskiej, jedyna zresztą, fabryka baterii litowo-jonowych L G Chem. Ta fabryka, jeżeli ja dobrze słyszę zapowiedzi jej przedstawicieli, ma osiągnąć dosyć szybko dwukrotnie większą pojemność niż Gigafactory Tesli.
Energetyka światowa ewoluuje od drewna, bo tyle to, to człowiek przez tysiące lat palił drewnem, poprzez w dziewiętnastym wieku węgiel, dwudziesty parę, w dwudziestym pierwszym będziemy surowcem energetycznym będą stopy procentowe i baterie litowo-jonowe, przynajmniej przez jakiś czas. I będziemy musieli w tej rzeczywistości umieć się odnaleźć i będziemy musieli myśleć my jako Europa, ale jako Polska, nie gdzie piłka jest dzisiaj przy nodze, tylko gdzie ona będzie za pięć lat. I to jest przekaz innowatora, to jest przekaz tych ludzi, którzy myślą o energetyce w sposób taki, który ma kreować dla nas nowe możliwości i ma spowodować, ma przekuć to wielkie oczekiwanie społeczne, o którym wspominałem, które jest bardzo silne w Europie Zachodniej i które przenosi się na poziom polityczny, za pośrednictwem kapitału przekuć w nowe możliwości gospodarcze, w nowe miejsca pracy w Europie. A będzie to wyzwanie ogromne dla Europy, bo jeżeli znowu cofniecie się Państwo dwadzieścia lat temu, siedem na dziesięć największych firm świata miało swoje siedziby na wybrzeży, na wybrzeżach Oceanu Atlantyckiego. Nie wiem, czy wiecie, gdzie teraz znajdują się siedziby największych na świecie firm e, świata. Na wybrzeżu Pacyfiku. Centrum gospodarcze świata przeniosło się z Atlantyku na Pacyfik i to się, ta, ta transformacja odbyła się w ciągu zaledwie dwudziestu lat. A zatem tradycyjny trójkąt energetyczny, ekonomia, bezpieczeństwo, środowisko, musi być uzupełniony o wymiar społeczeństwo, kapitał, technologia. Musimy myśleć o przyszłości przez pryzmat połączenia tych trzech, trzech elementów w spójną strategię rozwojową. I to się da zrobić. Każdy na swoją modłę tego próbuje. Nasz niemiecki sąsiad odnawialne źródła energii surfują na, generalnie rzecz biorąc, antyjądrowych resentymentach naszych zachodnich sąsiadów, na potrzebie zazielenienia swojego miksu energetycznego, ale czerpią kapitał z kieszeni każdego konsumenta energii, bo taksa E E G podwaja praktycznie koszt energii elektrycznej w Niemczech, idąc właśnie na taki, na taki cel. I daje e, bezpieczeństwo również w wymiarze gospodarczym. Podobną strategię, jeżeli Państwo prześledzicie, ma Japonia. Premier Abe w dwa tysiące piętnastym roku powiedział, że chce, żeby Japonia była społeczeństwem wodorowym. Tutaj z kolei fundamentalne oczekiwanie społeczne jest autonomii. Japonia jest takim krajem, które ma silne poczucie wyjątkowości, które potrzebuje i rozumie tą swoją wyjątkowość, potrzeba niezależności, ale również bardzo systemowego myślenia. Japończycy się odnajdują w tym wodorze jako takim łączniku bardzo wielu różnych sektorów, nie tylko energetyki, ale przecież transportu i takiej codziennego funkcjonowania. Ale jeśli Państwo spojrzycie na największy w tym momencie kraj rozwijający się, ale jak prezydent Trump mówi, jak to dziwne, że druga największa gospodarka na świecie jest krajem rozwijającym się. Jest to kraj również w wielu aspektach rozwinięty albo nawet szybciej rozwinięty niż wiele krajów rozwiniętych. dwa tysiące dwunasty rok, prezydent Xi Jinping ogłasza ekologiczną cywilizację. Pięcioletni plan uczynienia z Chin potęgi w zakresie ekologicznego przemysłu, ale również w odpowiedzi na postulaty swoich obywateli, jeżeli chodzi o czyste powietrze, czystą wodę i niezanieczyszczanie środowiska. Ale rok później, dwa tysiące trzynasty rok, Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, projekt substytucji importu i substytucji technologii po to, żeby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w kluczowych aspektach Chiny były niezależne technologicznie od Zachodu. To wszystko składa się na bardzo konkretne, bardzo odważne zamiary strategiczne wielu państw świata. I ja tylko Państwu powiem z mojej perspektywy, że wierzę, że to, co pan powiedział, pan Remik Nowakowski powiedział na samym początku, a mianowicie, że my jako Polska znaleźliśmy, czy znajdujemy dla siebie takie nisze. Oczywiście można polemizować, czy ona powinna być w ten sposób skrojona, czy inaczej. Bo moja hipoteza jest taka. My jesteśmy jeszcze za mali do tego, żeby współkreować tą falę e, zmiany, ewolucję e, na świecie, ale jesteśmy za duzi, za duzi, żeby płynąć z nurtem. Nam nie wolno płynąć z nurtem. My musimy się odważyć stawiać przed sobą cele rozwojowe, jeżeli chodzi o politykę energetyczno-klimatyczno-środowiskową. I one muszą łączyć oczekiwania społeczne, dostęp do kapitału i innowacje. I musimy się odważyć stawiać sobie cele. Bo ten, kto sobie nie stawia celi, celów, to nie wie, dokąd dochodzi. Jeżeli nasz zachodni sąsiad powiedział, chce osiągnąć milion samochodów elektrycznych w dwa tysiące dwudziestym roku, a osiągnie je w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo takie są ostatnie prognozy, to ja powiem, no i co z tego? Jaka różnica?
Liczy się busola, liczy się kierunek, liczy się to, w którą stronę idziemy, a nie aptekarskie rozliczanie z tego, czy to jest pół roku wcześniej, czy pół roku później. Musimy odważyć się mieć mapę rozwojową. Nie uda się wszystko, ale na tym polega rozwój, bo na tym polega również nasze miejsce dzisiaj w gospodarce światowej. To jest tego kraju, który odważa się mieć swoje zdanie i który będzie walczył o swoje miejsce na innowacyjnej mapie świata. Tak samo jak pokazaliśmy w Katowicach, COP dwudziestym czwartym, że potrafimy być w forpoczcie światowej dyplomacji, że potrafimy godzić wodę z ogniem, że Chińczyk, Amerykanin, Saud, Niemiec, Francuz są w stanie w Katowicach się dogadać. Tak samo możemy pokazać, że potrafimy połączyć te wszystkie elementy i stworzyć dobrą, mądrą strategię rozwojową i mądrą strategię energetyczną dla Polski, która nam oczywiście zapewni energię bezpieczną, tanią i środowiskową, ale która, tak jak mówię, będzie odpowiadała na te trzy nowe warunki, o których, o których mówiłem. Taka jest, takie są moje przekonania. Mam nadzieję, że mogłem się z Państwem nimi podzielić. Przepraszam, jeśli mówiłem troszkę dłużej niż było mi e, przyznane, ale bardzo się cieszę jeszcze raz, e, mogąc dzisiaj z Wami na ten temat rozmawiać e, i z przyjemnością będę uczestniczył w dalszej części dyskusji.